Który przewód do czego? Tutaj mamy przewód masowy. Zawsze będzie połączeniem zewnętrznych części przewodów R C A, wtyczek lub gniazd oraz tej części we wtyczkach jack. Kanał lewy, prawy, kolorystycznie oznaczony. Nie wiem, czy jest jakiś standard na to, czy czerwony ma być prawym, czy lewym kanałem i odwrotnie. Ale zawsze szukamy, na przykład tutaj będzie, tak jak producent zrobił obudowę czerwoną, tak kabel czerwony będzie w środku, biały w środku tutaj, masa na zewnątrz. I analogicznie tutaj będzie tak samo. Tutaj będzie przewód masowy i dwa kanały na tych małych końcach. Kanał lewy, kanał prawy lub odwrotnie. Zawsze później można sobie zamienić miejscami wtyczki. I tak to musimy połączyć.